Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kimże będzie to dziecię? To dziwne, że tuż przed Bożym Narodzeniem liturgia każe nam symultanicznie, naprzemiennie rozważać losy dwóch y, chłopców, dwoj, dwoja, dwojga dzieci, Jana i Jezusa. I czytając tą opowieść, docieramy do momentu, w którym Jan już się narodził, jego ojciec, który do tej pory milczał, pamiętamy, że dlatego, iż Bóg to milczenie mu nakazał w odpowiedzi na jego takie pierwsze zadumanie, zastanowienie, a może nawet niedowierzanie co do tego, że będzie miał syna. I następuje moment, w którym osiem dni po narodzeniu Jan ma być obrzezany. To obrzezanie uroczyście, w sposób symboliczny, ale także bardzo dosłowny, wprowadzi go we wspólnotę Izraela. I kiedy czyta się młodsze, bardziej nowoczesne tłumaczenia Ewangelii niż to, które my czytamy podczas mszy świętej, to orientujemy się, że tam, gdzie napisane jest w Biblii Tysiąclecia, że krewni chcieli nazwać tego małego chłopca imieniem jego ojca, chcieli, chcieli go nazwać Zachariaszem, w młodszym tłumaczeniu, w nowocześniejszym tłumaczeniu napisane jest, że już mieli to robić, że właściwie już byli gotowi, już właściwie dokonywało się to, co w czasie ceremonii obrzezania dokonać się miało, nadanie imienia dziecku. I już miało się nazywać Zachariaszem, gdy w ostatniej chwili wkroczyła Elżbieta i powiedziała nie, on będzie miał na imię Jan. To dziwne. Jan oznacza Bóg jest łaskawy. Ale chyba ważniejsze jest to, że imię Jan do tej pory nigdy nie pojawiało się w Piśmie Świętym. To jest pierwszy Jan na kartach Biblii.
I jest to chłopiec, który nie będzie miał na imię tak jak jego ojciec, a w domyśle w niczym nie będzie swojego ojca przypominał. Jego ojciec był spokojnym starcem, który otrzymał cud i potrafił na ten cud właściwie zareagować. Bóg w cudzysłowiu ukarał go milczeniem za jego niewiarę, a on po tym okresie milczenia, jak tylko otrzymuje głos, to pierwsze co robi, jak notuje ewangelista Łukasz, pierwsze co robi, to wykrzykuje pieśń uwielbienia swojego Boga. Wielbi Boga w pierwszych słowach po tym, jak zaczyna mówić. Tymczasem Jan rzadko będzie słyszany jako ten, który uwielbia. Raczej będzie jego głos kojarzony z gromem, z napominaniem, z wzywaniem do nawrócenia. Jan będzie tym, w którym nie będzie spokoju jego ojca. Jan jest pierwszym spośród tego nowego stworzenia, jakie przychodzi wraz z Ewangelią, wraz z Jezusem Chrystusem. On jest tym, któremu się bardzo spieszy, żeby nastało Królestwo Niebieskie, który jest tak gorliwy, że nie ma w nim y, takiej umiejętności spędzenia życia w domu z własną żoną na długim czekaniu. On dokładnie odwrotnie niż jego ojciec wyrusza w poszukiwaniu, w gorączkowym poszukiwaniu nowych czasów. Idzie za Mesjaszem, a właściwie to idzie przed Mesjaszem. Aż tak mu się śpieszy, że wyprzedza Mesjasza w poszukiwaniu Królestwa Niebieskiego. Czasami bardzo przypominamy naszych ojców, a czasami w ogóle ich nie przypominamy. Ważne, żebyśmy przypominali Panu Bogu Jego własny plan na nasz temat. Żebyśmy byli podobni do tego, do czego Bóg nas wzywa. Dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i na koniec chcę się z Wami podzielić radością. Kolejny film w Wigilię będzie już opracowany, będzie działał dzięki mojej nowej stronie internetowej. Zapraszam.